Z redaktor Iwoną Widzyńską rozmawiamy dziś o masażu. Tym razem może zaczniemy od góry, pani redaktor, czyli masujemy głowę. I jakie są skutki tego masowania głowy? I gdzie trzeba masować? Kilka pytań naraz.
Dzień dobry. Bardzo się cieszę, że pani poruszyła ten temat, ponieważ wydawać by się mogło, że masaż głowy to jest tylko wtedy, jak bierzemy grzebień i poprawiamy sobie fryzurę. A tymczasem...
Albo jak szczotkujemy włosy. Kiedyś babcie tak mówiły.
A właśnie, dlaczego szczotkowałyśmy włosy? Czy to naprawdę chodziło wtedy tylko o to, żeby te włosy pięknie wyglądały? Nie tylko. Otóż szczotkowanie włosów pobudza skórę głowy, a w tej skórze są mieszki włosowe, z których te włosy wyrastają. Jeżeli będziemy masować te mieszki włosowe, to do nich dopłynie krew
Właśnie szczotką.
palcami. Mamy ręce, mamy palce, proszę bardzo, wkładamy we włosy i masujemy miejsce koło miejsca. Nie ma znaczenia, w którym miejscu zaczniemy. Są wprawdzie specjalne metody uzdrawiające, które mówią, gdzie masować i jak masować, ale jeżeli nie mamy specjalnych dolegliwości, jesteśmy amatorami, tylko chcemy dobrze zrobić swojej skórze, swojemu ciału, to nie ma znaczenia, jak masujemy. Masujemy po prostu miejsce koło miejsca, okrężnymi ruchami, nawet troszkę paznokciami, naciskamy. Po prostu powodujemy to naprawdę. Po miesiącu zobaczymy, jaka jest różnica, jeśli chodzi o włosy.
Jak długo trzeba wykonywać taki masaż?
Ile mamy czasu? <laughs> Jeżeli pół godziny to przesada, ale jeżeli siedzę i czytam książkę, to mogę włożyć sobie rękę we włosy i troszeczkę tą skórę głowy pomasować.
Pół godziny to przesada by była. Masować.
Mało tego, mogę pomasować sobie tutaj kawałeczki uszu, tutaj.
I co to dam?
Tutaj jest mnóstwo różnych punktów akupresuralnych. Tu jest na przykład punkt, który odpowiada za nałogi. Jeden z lekarzy, który prowadzi terapię antynałogową, robi tutaj wkłucia akupresuralne, akupunkturę. Czyli w momencie, kiedy chcemy pobudzić różne, no jakby dobre działania naszego mózgu, paznokciami, palcami masujemy sobie uszy. Mało tego, zacznijmy masować sobie czoło. Żeby zatoki, nie wiem, czy Państwo wiecie, ale zatoki wyglądają troszkę jak pumeks. Kto miał pumeks w ręku, to wie, że tam jest mnóstwo różnych kanalików, maleńkich, maleńkich, maleńkich. I jeżeli tam się dostaną jakieś bakterie, się nie daj Boże rozmnożą, to strasznie trudno jest stamtąd wyciągnąć. Natomiast masowanie czoła powoduje, że podnosi się temperatura, dopływa tam więcej krwi i odpływa więcej krwi.
Czyli krew zabiera część tych bakterii.
Zabiera, zabiera. I po prostu masowanie czoła powoduje, że te zatoki się leczą. Leczą się zatoki tutaj przynosowe, żuchwowe. Cała buzia będzie nam wdzięczna, jeżeli będziemy ją masować. Jeżeli ktoś się odchudza, to zdradzę sekret, że tu pod nosem, mniej więcej na wysokości palca, nad górną wargą, jest taki punkt, który masowany powoduje, że przestajemy być głodni. Musi to wprawdzie chwilę potrwać i to jest tak, że za pierwszym razem nie podziała, za drugim, za trzecim, ale za czwartym, piątym czy szóstym razem przy masażu podziała.
Czyli poczujemy, że już nie jesteśmy głodni.
Że jesteśmy mniej znacznie głodni, że już wilczy apetyt nam nie dopisuje.
Znacznie mniej.
Tutaj są umieszczone mięśnie, które odpowiadają za tak zwane chomiki. Masując je, podnosimy. Tutaj są kolejne mięśnie. Czyli po prostu masując twarz powodujemy, że jakby jest lepiej ukrwiona i troszeczkę młodziej wygląda. Masujemy też szyję. Masujemy tutaj kolejne miejsca. Oczywiście nie ciągniemy skóry, żeby jej nie porozciągać, my ją raczej naciskamy. I naprawdę ta skóra się nam odwdzięczy. Odwdzięczy się też, jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, mianowicie tutaj przebiegają dwa bardzo ważne naczynia krwionośne, które doprowadzają krew do mózgu, do głowy.
Do głowy, do mózgu.
I tutaj no niestety odkłada się, tak jak w całym ciele, odkładają się blaszki miażdżycowe. I czasami staje się ból. I wtedy co? Składamy tak ręce, opieramy o nasadę głowy i obracamy leciutko. To bardzo często powoduje, że przestaje nas boleć głowa. To są takie oczywiste oczywistości, które robimy sobie sami. To nie jest to, że musimy dokądś pójść, że musimy wydać pieniądze, bo akurat nie mamy, albo nie mamy czasu, albo mamy inne pilne zajęcia. A to są rzeczy, które możemy zrobić sami w dowolnym momencie. Siedzę, czytam książkę, uczę się, coś tam robię i pracuję nad tym.
Czasem z upływem czasu nawet nieświadomie już to można robić.
Tak, tak, to jest bardzo przyjemne uczucie, że robimy coś dla własnego dobra.
Dziękuję bardzo.